Cześć, z tej strony Kamila. W tym filmie opowiem Ci parę słów o maskach, jakie ja polecam na początek, jakie się najlepiej sprawdzają, jakie są najbardziej uniwersalne. Jest to film przeznaczony raczej dla początkujących skraperek, które właśnie myślą o tym, żeby rozpocząć swoją przygodę z mixed mediami. Powiem Ci, jakie moim zdaniem na początku warto zakupić maski, właśnie kiedy zaczynasz tą swoją przygodę i niekoniecznie chcesz robić prace stricte mediowe, ale właśnie dodać troszeczkę tych mediów do takich po prostu zwykłych skrapowych prac, bo to zawsze jest super efekt. Na rynku jest <laughs> bardzo duży wybór wzorów masek i różnych rozmiarów i naprawdę trudno się zdecydować, jeśli jeszcze nie masz doświadczenia. Ja polecam na początek na pewno takie maski, które pozwolą Ci tworzyć strukturalne tło na Twoich projektach, nawet jako dodatek na przykład na okładkę albumu czy na kartce. Uniwersalnym wzorem będzie pismo. Będą to na pewno jakieś, jakieś murki, jakieś takie właśnie siatki, rąby, maska drewienko. Do prac zimowych, świątecznych jakieś śnieżynki albo gwiazdeczki, albo takie tło, tutaj z Agaterii, takie tło w, ostrokrze-, w listki ostrokrzewu. Albo bardzo fajne są też takie zwisające gałązki, to jest zimowa, ale możesz sobie też kupić takie gałązki na przykład jesienne, widziałam, albo takie same suche gałęzie. I ja tutaj mam jeszcze taki plaster miodu, yy, też bardzo fajnie wygląda na różnych pracach, on yy, też na męskich yy, jest super. Bardzo fajnym wyborem będzie też wianek, jeśli robisz albumy szczególnie, jakieś większe właśnie kompozycje, bo on jest dość spory, to będzie właśnie jakiś wianek. To jest wianek z Agaterii, on jest dla, według mnie uniwersalny, wystarczy tutaj dodać jakichś kwiatów i będzie wiosenny, a może być też zimowy. Tutaj tak wygląda na tym projekcie. To nie jest pro-, projekt mediowy, a okładka jak najbardziej jest taka właśnie z dodatkiem mediów. A tak wyglądają deseczki wykonane za pomocą maski deskowej. Świetne są też moim zdaniem maski z kolekcji Stamperii Mixed Media, ponieważ one są takie multi-wzorzyste, czyli mają na jednym elemencie, na jednej masce jest kilka wzorów. Tutaj są damaski, tutaj jest pismo, jakieś koniczynki, tutaj troszeczkę nutek i możemy to zastosować już jako gotowe tło. To jest znaczne ułatwienie na początku, a możemy też po prostu niektóre z tych elementów tylko sobie wykorzystać. Tutaj na tym serduszku właśnie jest po całości ta maska nałożona. A tutaj jeszcze w takim albumie też są dodatki tej maski, właśnie tutaj złota farba.
Czyli podsumowując, na początku jakaś maska, pismo, murek lub deski, jakieś ornamenty, może być serwetka albo jakieś takie bordery ornamentowe, one się wtedy sprawdzą w pracach jakichś komunijnych, ślubnych, bardzo fajnie będą wyglądały. Jakaś maska zimowa, chyba że akurat nie jest teraz sezon, to możesz sobie ten zakup zimowej maski odłożyć na później. I jakaś jedna właśnie taka multi. Polecam Ci serdecznie maski w wersji mini. Ja mam tutaj maski SnipArtu, uwielbiam te maski i jest teraz naprawdę bardzo duży wybór. Marta tam ciągle poszerza ofertę i chyba też Ania z Przez Okienko ma też takie małe maski w ofercie. To jest bardzo budżetowa wersja, one są niedrogie, są malutkie, mało miejsca zajmują i przy okazji, przy tworzeniu kartek czy jakiś na przykład A T C lepiej się sprawdzą właśnie takie małe maski niż te wielkie, bo są fajnie dopasowane do małych form. Jeszcze raz zachęcam Cię do zajrzenia w opis tego filmu, bo tam podam Ci właśnie moje typy tych masek, które są, będą idealne na początku, z linkami, gdzie możesz je znaleźć, a także link do produktu, który stworzyłam specjalnie dla początkujących skraperek. To jest taki spis prawie wszystkich materiałów i narzędzi, które używamy w scrapbookingu i w Mixed Media, i myślę, że to Ci znacznie ułatwi rozeznanie, poznanie i ułożenie sobie tych, tych, tego, tych wszystkich nazw, które my tutaj używamy w filmikach na YouTubie. W tym filmie już to wszystko. Serdecznie Ci dziękuję i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!